Na czwartkową sesję Rady Miasta wpłynęły dwa projekty uchwał dotyczących konsultacji z mieszkańcami na temat zastąpienia tramwajów autobusami. Pod pierwszym podpisał się przewodniczący Komisji Gospodarki Komunalnej Kajetan Gornik. Komisja zaproponowała, żeby w miejsce standardowych konsultacji przeprowadzić bardziej wiarygodne, jej zdaniem, badanie opinii publicznej.
Chcemy zapytać dodatkowo mieszkańców o to, czy można, czy są za tym, aby przedłużyć linię obecną tramwajową, będzie w przyszłości autobusowej z centrum do Ostropy i przez Sikornik do Trynku. <clears throat> Dodaliśmy to drugie pytanie i określiliśmy inny termin, który radni wnioskujący złożyli.
Na takie zmiany nie chcieli jednak przystać wnioskujący o konsultacje radni PiS, którzy zgłaszali w tej sprawie liczne wątpliwości.
Kto ma robić te badania, w jaki sposób, do kogo te badania są skierowane, czy wszyscy mieszkańcy miasta Gliwice będą mogli się wyrazić w formie ankiety, czy jest anonimowa, czy nie jest anonimowa. W uchwale pisze, że jest ogólnomiejska, a na komisji mówią, że ma być tylko badanie tak naprawdę zainteresowanych, czyli mieszkańców kursujących czy to linią tramwajową, czy w późniejszym etapie linią autobusową. Odwrócenie pytania, bo nie pytamy mieszkańców w tej propozycji o to, czy chcą zmiany, tylko czy są zadowoleni ze zmiany. No to tak naprawdę sens i akcent jest zupełnie gdzie indziej.
W efekcie radni opozycji zdecydowali się ponownie złożyć na sesji swój własny projekt uchwały konsultacyjnej.
On jest trochę inny, wychodzi naprzeciw oczekiwaniom z poprzedniej sesji, czyli z 4 czerwca 2009 roku, gdzie padały uwagi dotyczące samego pytania. I myśmy to pytanie przeformułowali. Pytamy teraz nie tylko o wstrzymanie kursowania linii tramwajowej, ale o zastąpienie. Czy jest pan, pani za zastąpieniem linii tramwajowej 1 i 4 na terenie miasta Gliwice komunikacją autobusową? Jest to decyzja dość strategiczna i mieszkańcy miasta powinni być w tej sprawie podmiotem i zapytani, czy taka decyzja im się podoba.
Przewodniczący Gornik odbija jednak piłeczkę, przypominając, że jeszcze nie tak dawno to właśnie radni Prawa i Sprawiedliwości kategorycznie sprzeciwiali się przeprowadzeniu konsultacji społecznych, gdy prezydent miasta chciał zwrócić się do mieszkańców z pytaniem o zasadność zmiany nazw ulic.
Trzeba czasem z mieszkańcami coś konsultować, trzeba dyskutować, natomiast mieszkańcy wybierają radnych po to, żeby się zainteresowali głębiej sprawą, żeby mieli większą wiedzę na ten temat i tłumaczyli, dlaczego pewne fakty są w ten sposób organizowane, a nie inaczej. Dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, w której coś tam się mieszkańcom mówi, gdzieś tam dzwoni, ale na zasadzie radia Erewań. Nie w Moskwie, ale nie w Gradzie, nie rozdają rowy, ale kradną. I dzisiaj my, radni, musimy się tego wytłumaczyć, musimy powiedzieć, że naszym zadaniem jest budowanie komunikacji szynowej tam, gdzie ona jest potrzebna i tania i solidna, Oraz zlikwidowanie tam, gdzie ona jest, przeszkadza.
Liczę na zdrowy rozsądek radnych. Mam nadzieję, że chcą zapytać mieszkańców, co dla nich jest bardziej właściwe. Czy to, że będą jeździć tramwaje, czy będą jeździć autobusy. Nie opowiadamy się jednoznacznie za jakąkolwiek opcją. Natomiast wypada mieszkańców o to po prostu zapytać.
Wbrew tym nadziejom radni Platformy Obywatelskiej wykazali się dyscypliną klubową i stosunkiem głosów 12 do 10 odrzucili projekt radnych opozycji. Trzy osoby wstrzymały się od głosu. W tej sytuacji przeprowadzone zostaną konsultacje według pomysłu Komisji Gospodarki Komunalnej, które poparło 19 z 25 radnych.